MorsyTV, naszym gościem jest dzisiaj trener Igloopolu Bartosz Zołotar. Dwa pierwsze pytania może troszkę przewrotne, jako że nie prowadziliśmy jeszcze z panem żadnego wywiadu. To tak, jak się panu pracuje w Igloopolu? <laughs>
No nie mogę narzekać na pracę w Igloopolu. Zrobiliśmy dobrą robotę na jesień. Jest fajny młody zespół i, i miło z nimi współpracować, aczkolwiek czeka nas teraz kawał ciężkiej pracy. Po tym okresie będę mógł coś więcej powiedzieć na ten temat.
Po rundzie jesiennej drużyna zajmuje ósme miejsce. Dla pana to jest sukces czy porażka?
Niewątpliwie jak na Beniaminka to jest dobry zespół, biorąc pod uwagę to, że praktycznie Igloopol nie został wzmocniony po awansie do czwartej ligi. Chłopaki naprawdę wykonali kawał dobrej roboty i, i myślę, że to miejsce odzwierciedla potencjał zespołu.
Jak będą wyglądały przygotowania do rundy wiosennej?
No, rozpoczęliśmy dziesiątego stycznia te przygotowania. Trenujemy cztery pięć razy w tygodniu. Do tego dojdzie sparring od dwudziestego ósmego stycznia. Pracujemy zarówno na hali, jak i na, na własnych obiektach na zewnątrz. Także często biegamy na wałach, można nas, nas tam spotkać. Także korzystamy z euroboiska przyparkowej.
Jaka będzie jaka jest frekwencja na treningach przygotowawczych do rundy wiosennej?
No, na dzień dzisiejszy zdecydowanie zadowalająca. Chłopaki bardzo sumiennie pracują, bardzo chcą, że tak powiem, są zainteresowani tym, żeby, żeby dobrze przy, przygotować do rundy. Wiadomo, problemem jest to, że chłopaki pracują na zmiany, ale tak jak y, trzeba przyznać, że, że niektórych nawet stać na to, żeby zwolnić się z pracy, żeby przynajmniej tą jedną czy dwie jednostki w tygodniu zaliczyć.
Wiadomo. Czy w zespole planowane są jakieś wzmocnienia? Jak tak, to na jakich pozycjach?
No, planowałem y, jeszcze w listopadzie, w grudniu, żeby kogoś sięgnąć po kogoś z zewnątrz, y, szczególnie do linii ofensywnych, ale jest to w naszej sytuacji finansowej, jest to sprawa dosyć trudna. Z tymi, co rozmawiałem, no to mają jakieś tam żądania finansowe, które nie są do, dla nas do spełnienia. Dlatego skupiliśmy się na tym, żeby szukać chłopaków i w zespole juniorów, i w zespołach z niższej ligi. Dwóch chłopców jest z piątej ligi, którzy być może do nas dołączą. Kwestia, czy ich działacze spiszą się na medal i czy, czy pomogą nam ich pozyskać.
Jak sam pan mówił, brakuje nam bramkostrzelnego napastnika. Może by zastosować taki trik, jak zastosował trener Stefanik, czyli przesunąć kogoś z obrony Tam mamy w obronie bardzo dużo, dużo yy, zawodników do linii ataku.
No to trener Stefanik rzeczywiście z Adrianem tutaj miał nos. No ja na razie nie, nie widzę tutaj takiej, takiej możliwości. Może, może z Józkiem jakoś skonsultuję, może coś podpowie. To żartuję. No, prawdę mówiąc, tych bramek nie strzelaliśmy tak mało, więc wiadomo, fajnie by było, jakby był ktoś taki, który by zapewnił nam te osiem bramek w rundzie. Ale prawda jest taka, że rozkłada się to strzelanie bramek na, na więcej, większą ilość zawodników w zespole. To też jest chyba, przez to jesteśmy mniej y, taki do rozszyfrowania przez przeciwników.
Mhm. Jest w zespole zawodnik lub zawodnicy, którzy podczas pańskiej pracy w Igloopolu podnieśli swoje kwalifikacje zawodnicze. Lepiej, lepiej trenują, lepiej grają.
No nie mnie to oceniać, ja jestem z nimi za krótko, żeby, żeby takie, tak, taką opinię wyrazić. Niewątpliwie chłopaki naprawdę się starają. Jest to młody zespół, bardzo ambitny, bardzo fajnie mi się z nimi pracuje, a, a jeśli, jeśli któryś z nich, że tak powiem, wypłynie z Igloopolu na szersze wody, no to będzie powód do satysfakcji nie tylko dla mnie, ale pewnie dla, dla całego klubu, pewno również dla kibiców.
I ostatnie pytanie. Jaki jest cel stawiany przed panem i przed zespołem na rundę rewanżową?
No niewątpliwie chcemy się utrzymać. To jest cel numer jeden, bo mamy tych punktów dwadzieścia sześć, ale z tego co jestem zorientowany, zespoły, które w tym momencie znajdują się w strefie spadkowej, no poczyniły poważne wzmocnienia i, i to będzie trudny okres, trudna ta wiosna będzie dla nas. No i nie ukrywajmy, że, że nie stać nas na grę o, o czołowe miejsca. No musimy się skupić na tym, żeby w tym pierwszym sezonie zapewnić sobie spokojny byt.
Nic, dziękuję za udzielenie wywiadu.
Dziękuję.